Moja czapka ma już dziewięć rzędów. Co dwa rzędy zmieniałam kolor. dziewięć rzędów. Dziewiąty rząd już jest wywrócony, tak żeby spokojnie można było rozpocząć rząd dziesiąty. I w moim przypadku czapka ma już długość szesnastu centymetrów. I został mi tylko ostatni dziesiąty rząd. Będzie on troszkę zmodyfikowany, żeby tutaj już u góry się ona skurczała. Włóczka jest naprawdę gruba, więc dużo tutaj rzędów nie trzeba przerabiać. I teraz proszę zrobić dwa oczka łańcuszka, które zastępują pierwszy półsłupek nawijany. Do tej pory zastępowało, natomiast tutaj w przypadku tego ostatniego dziesiątego rzędu będziemy zupełnie inaczej przerabiać te półsłupki, ponieważ będziemy robić trzy półsłupki nawijane łączone górą. I już tutaj w tej pierwszej dziurce, gdzie powinny być trzy zwykłe półsłupki, zrobimy za chwilkę dwa półsłupki nawijane. Dwa, dlatego że ten trzeci składa się tylko z oczek łańcuszka, a więc robimy narzut, wbijamy szydełko w dziurkę i wyciągamy pętelkę tak, jak się przerabia zwykły półsłupek nawijany. Robimy yy, narzut i wyciągamy pętelkę, ale nie przerabiamy jej do końca. W zasadzie to nie są półsłupki, tylko słupki łączone górą. Przepraszam za pomyłkę. To będą trzy słupki łączone górą. Jeszcze raz po tym robimy narzut, powtarzamy w dziurce tą samą czynność, wyciągamy pętelkę, narzut i przerabiamy przez dwie niteczki. Na szydełku mam trzy pętelki i dopiero łączymy to wszystko w całość, narzut i przerabiamy właśnie przez te trzy pętelki. Dzięki tej metodzie mamy tutaj u góry nie trzy oczka, ale dwa i już będzie nam się ta góra tutaj skurczać. I tak tylko przerabiamy w tych miejscach, gdzie są dziurki. Trzy słupki łączone górą. Natomiast pęczki przerabiamy tak samo. Narzut, tutaj wyciągamy te trzy półsłupki, które są pod spodem. Pomiędzy pierwszym a drugim robimy pęczek. I jeszcze przerobię to razem z Wami. Tutaj te pęczki będą nieco mniejsze w tym ostatnim rzędzie. Tak po prostu wychodzi. Dwa nawinięcia, trzy cztery i pięć. Odwinęłam sobie trochę włóczki, ona się lubi sczepiać, ponieważ jest tak słabo skręcona. Taka jej uroda. Przerabiam, wyciągam i przerabiam pęczek. I już wykonujemy taki ścieg, pęczek, narzut i w następnej dziurce trzy słupki łączone górą, a więc zabieram się do przerabiania, wyciągam pętelkę, narzut i przerabiam tylko te dwie pętelki. Teraz narzut, jeszcze raz ta sama sytuacja, przerabiam tylko dwie pętelki, na szydełku mam trzy pętelki. I jeszcze trzeci słupek łączony górą, wyciągamy, przerabiamy i na szydełku powinny być cztery pętelki. Teraz to wszystko przerabiamy, czyli narzut, i ostrożnie przeciągamy przez wszystkie pętelki. Powstał nam tutaj taki ścieg trzech słupków łączonych górą, a u góry tylko jedno oczko. I dalej przerabiamy pęczek tak jak do tej pory. Proszę ten rząd dokończyć. Pokażę, jak go połączyć i jak dalej poradzić sobie z naszą grubiutką czapką. Skończony ostatni dziesiąty rząd. Teraz łączenie w miejscu, w którym był tutaj pod tym pierwszym pęczkiem nasz ścieg składający się z dwóch oczek łańcuszka i dwóch słupków łączonych górą. Tutaj jest to zbiorcze oczko tych słupków łączonych górą i w tym miejscu robimy oczko ścisłe. I teraz przed nami już oś, ostatni, jedenasty rząd. Z racji tego, że zmniejszył nam się tutaj obwód tej góry, to jeszcze nie jest to tak jak trzeba. Nie może być taka dziura oczywiście. Zmniejszymy ją teraz takim bardzo łatwym sposobem. Nie zmieniam już koloru, ponieważ tutaj nie będziemy robić pęczków. Ten jedenasty rząd to będą same zwykłe półsłupki. I w tym miejscu, w którym połączyliśmy, robimy jedno oczko łańcuszka i w dziurce pod tym oczkiem robimy jeden zwykły półsłupek, czyli nie takie nawijane, ale zwykłe. I przerobiłam. I tak już pomiędzy każdym pęczkiem w dziurce robimy po jednym półsłupku, więc nie robię narzutu. Wbijam od razu w następną dziurkę, ściągamy jak najmocniej i przerabiamy jeden półsłupek. Przechodzę do następnego. Wbijam pomiędzy kolejne i półsłupek. Dzięki tej metodzie właśnie bardzo mocno tutaj zwężymy. Zrobię do końca te półsłupki pomiędzy każdym bąbelkiem i powiem co dalej.
Zrobiłam ostatni czternasty półsłupek, powinno być czternaście i tutaj rozpoczynaliśmy od pierwszego półsłupka. A więc łączymy ten ostatni rząd, wbijając szydełko właśnie w ten półsłupek. Maksymalnie przyciągamy do siebie te pętelki, narzut przeciągamy przez ten półsłupek i pętelkę na szydełku. Zrobiliśmy oczko ścisłe i zobaczcie, bardzo nam się zmniejszyła tutaj ta dziura. To już praktycznie jest koniec, nie będziemy więcej robić rzędów i zaraz tłumaczę, jak zlikwidować tą dziurę. Proszę zrobić jeszcze jedno oczko ścisłe w lewo, czyli już tłumaczę. Wbijamy szydełko w oczko obok, czyli w następny półsłupek w lewo. Tutaj robimy narzut, przeciągamy przez to oczko pętelkę na szydełku i jedno oczko łańcuszka jeszcze. Zaciskamy i teraz dwie opcje. Pierwsza opcja, tak jak mówiłam, może być z pomponem. Pasowałoby, żeby tej dziury tutaj nie było. A więc jeśli robicie taką tradycyjną czapkę z pomponem, musi to być wszystko zamknięte. Żeby było zamknięte, musimy odciąć dosyć długi kawałek włóczki. Myślę, że tak z czterdzieści centymetrów. I za pomocą igły dziewiarskiej, tutaj przygotowałam takiej z dużym oczkiem, zszyć tutaj ten wlot, tak to nazwijmy, i dopiero potem przyszyć pompon. Także odcinamy, wyciągamy z pętelki, żeby nam się tutaj nic nie popruło i dopiero zszywamy fajnie tą dziurkę. Po przyszyciu pomponu naprawdę bardzo ładnie te czapki z pomponem wyglądają. Likwidujemy jakiekolwiek tam widoki tego, że było szyte. Druga moja propozycja, zostawiamy tą dziurkę tak jak jest. Dlaczego? To jest bardzo fajne rozwiązanie dla pań, które mają długie włosy i zauważyłam, że w internecie jest teraz dużo takich propozycji właśnie takich czapek do wykonania, które mają dziurkę tutaj na włosy. Można wtedy wypuścić kucyk, zrobić koka i nic pod czapką nam się tam nie gniecie, nie przeszkadza. Ja zostawiam chyba z tą wersją dla długich włosów, a więc tutaj odcinam już kawałeczek, wyciągam z pętelki, żeby się nie popruło. Wszystkie niteczki oczywiście muszą być schowane. I teraz robimy nasz ściągacz. Odwracamy na drugą stronę, szykujemy sobie odpowiedni kolor włóczki i zabieramy się za nasz ściągacz.
Ściągacz będzie wykonany ściegiem półsłupków nawijanych, reliefowych, wkłuwanych od tyłu i od przodu. Również użyję dwóch kolorów. Będzie to tworzyć taki fajny, przeplatany efekt. Ściągacz ten bardzo przypomina taki tradycyjny ściągacz robiony na drutach. Rozpoczniemy pracę jeszcze od zwykłych półsłupków, a więc będzie troszkę łatwo. Ściągacz w dalszej części będzie nieco trudniejszy. Półsłupki reliefowe są takie troszkę bardziej wymagające, ale również warto, zachęcam, żeby się ich nauczyć. Robimy pętelkę zielonym kolorem i wracamy do momentu, w którym rozpoczęliśmy naszą czapkę, czyli do łańcuszka początkowego. Tutaj w okolicach tego miejsca, gdzie jest niteczka, specjalnie jej nie chowałam, żeby tutaj w miarę było rozpoznane, gdzie rozpoczęliśmy. Tutaj przed tym guzkiem wbijam szydełko i właśnie będziemy robić pomiędzy każdym półsłupkiem również jeden półsłupek nawijany. Tutaj nie ma wyraźnie wyodrębnionych oczek. Co prawda jest tylko jedna pętelka z łańcuszka, ale nie będziemy w nią wbijać szydełko, ponieważ będzie się brzydko rozciągać. My wbijać będziemy pomiędzy półsłupki, żeby to tworzyło taką jedną całość. A więc wbijam szydełko właśnie przed y, tym guzkiem początkowym, supełkiem. Łapię moją pętelkę. Nieco ją sobie zmniejszę, ponieważ jest za duża. I robię jedno oczko. Mocno zaciskamy i już rozpoczynamy pracę nad półsłupkami nawijanymi. Proszę zrobić narzut i jeszcze raz pod tym oczkiem łańcuszka wbijamy szydełko i tu robimy pierwszy półsłupek nawijany. I tak już wykonujemy ten pierwszy rząd. Pomiędzy każdym półsłupkiem, tutaj pod pęczkami trzeba będzie sobie troszkę porozchylać. Przy okazji wrabiamy tą niteczkę w ten rząd półsłupków, także to jest też fajna sprawa. I robimy po jednym półsłupku nawijanym. Przerobię to i po pauzie pokażę, jak połączyć ten rząd.
Pierwszy rząd półsłupków nawijanych skończony. Teraz po ostatnim półsłupku wbijamy szydełko w pierwszy półsłupek. Tutaj było oczko łańcuszka i my w pierwszy półsłupek wbijamy szydełko. Na szydełku była tylko pętelka, nie było narzutu. I tutaj robimy oczko ścisłe. Narzut przeciągamy przez to oczko i pętelkę na szydełku. Teraz będziemy już robić półsłupki reliefowe, wkłuwane od przodu i od tyłu, ale zmienimy kolor. Żeby był taki fajny efekt, to zmienimy kolor. Proszę zrobić pętelkę niebieską i zmieniamy kolor. Jeśli macie jakieś inne metody zmiany koloru, można śmiało dostosować do siebie. Łapiemy na szydełko pętelkę niebieską, przeciągamy przez zieloną, ale tak, żeby nie przeszedł supełek i zaciągamy tą zieloną niteczkę, a na naszym, a tutaj na niebieskiej robimy jedno oczko łańcuszka, zaciskamy i jeszcze raz tutaj ściągamy zielony kolor i tego zielonego koloru nie odcinamy, on będzie jeszcze nam potrzebny, ponieważ ja co rząd będę zmieniać kolor, żeby był właśnie taki ciekawy efekt. I teraz już mamy jedno oczko zrobione i będziemy wykonywać teraz półsłupki reliefowe. Najpierw półsłupek reliefowy wkłuwany od przodu, czyli robimy narzut i zerkamy na ten pierwszy półsłupek, to jest o tutaj ten półsłupek. Jest on dosyć ciasny, ponieważ tutaj był początek naszego yy, rzędu. A więc wbijamy szydełko od przodu. Jest to półsłupek reliefowy wkłuwany od przodu, więc wbijam od przodu, tak jakby w środek tego półsłupka, w środek, czyli chodzi mi tutaj o jego wysokość. Wbijam w ten sposób, tak żeby przebić się na drugą stronę. Nie jest to łatwe, ponieważ tutaj był początek. Jestem na drugiej stronie i wyciągam szydełko właśnie pomiędzy tym pierwszym a drugim półsłupkiem. Z przodu wygląda to tak, a z tyłu pokażę Wam, wygląda to tak. A więc nie wbijamy w oczko łańcuszka, tylko przeplatamy I dopiero wykonujemy ścieg półsłupka, czyli narzut niebieski. Wyciągamy długą pętelkę, tak żeby pasowała do tego miejsca tutaj na szydełku i przerabiamy tak jak zwykły półsłupek. Tutaj jest prosto, tylko problem jest taki malutki w tym momencie. To był półsłupek reliefowy wkłuwany od przodu. Teraz będzie półsłupek reliefowy wkłuwany od tyłu naprzemiennie. Raz ten, raz ten będziemy wykonywać, a więc robimy narzut i zerkamy na następny półsłupek. Tutaj jest wkłuwany od tyłu, a więc wbijam od tyłu. O, tutaj wbijam od tyłu. Tutaj jest y, niteczka, którą wrobiłam, więc ona tutaj nieco przeszkadza. Wbijam i również oplatam tak, żeby wyszło z tyłu. Z przodu wygląda to tak, a z tyłu jest ten półsłupek, który... Oj, przepraszam, wyszłam z obiektywu. A z tyłu jest ten półsłupek, który opletliśmy i również tutaj robimy półsłupek, tak jak zwyczajnie się przeplata, więc narzut wyciągamy i przerabiamy. Następnie jest półsłupek od przodu. Następnym wbijamy szydełko od przodu, narzut. Jest to troszkę trudniejszy ścieg, a więc początkujące osoby się nieco pomęczą. I już jest zrobiony. Teraz od tyłu. Wbijam od tyłu. Mi tutaj dużo szkodzi ta pętelka, a ta niteczka. Oplatam, wyciągam na drugiej stronie i wyciągamy, przerabiamy. Teraz od przodu. Następny półsłupek, narzut i od tyłu następne. I tak już robimy do samego końca tego rzędu. Od tyłu zrobiony. Teraz od przodu. I zobaczcie, tworzy nam się taki ciekawy dosyć ścieg. To jest jak najbardziej właściwy wygląd tych półsłupków reliefowych. Tak proszę przerobić do końca tego rzędu. Pokażę, jak połączyć i jak rozpocząć następny. Naprzemiennie raz półsłupek reliefowy wkłuwany od przodu, raz od tyłu, od przodu, od tyłu.
Pierwszy rząd półsłupków reliefowych już zrobiony. Mam zrobiony ostatni niebieski półsłupek reliefowy. Jest to półsłupek wkłuwany od tyłu. I teraz jak rozróżnić, które to są od tyłu, które od przodu? Te od przodu są pokazane w całości, od tyłu mają tylko taki paseczek, są bardziej schowane. Jest to ważne, ponieważ wszędzie tam, w następnych rzędach, tutaj gdzie jest półsłupek reliefowy wkuwany od przodu, na nim robimy również od przodu. Tu gdzie od tyłu, tu robimy od tyłu. I już pokazuję. Łączymy ten rząd i każdy następny tym samym sposobem, a więc na szydełku nie mam narzutu. Wbijamy szydełko pomiędzy te oczko łańcuszka pierwsze, a pierwszy półsłupek pomiędzy, yy, dlatego że w oczko łańcuszka ono było mocno zaciśnięte i nie da rady wbić się takim grubym szydełkiem, także pomiędzy. I robimy tutaj oczko ścisłe. I tak już łączymy każdy następny rząd. Teraz zmieniamy kolor. Niebieskiego nie odcinamy i wyciągamy tutaj sobie spod spodu zielony kolor. Wbijamy szydełko i wyciągamy sobie pętelkę zieloną. Niebieską zaciskamy maksymalnie, a zielonym kolorem robimy oczko łańcuszka. Również zaciskamy. Jak Wam się niebieska poluźni, to jeszcze podciągnijcie delikatnie. I już pracujemy teraz z zielonym kolorem. I tak już przerabiamy każdy następny rząd ściągacza, będzie on identyczny. Narzut robimy i tutaj, gdzie był półsłupek nawijany, wkłuwany od przodu, również robimy taki półsłupek wkłuwany od przodu, czyli od przodu wbijam, oplatam i również przerabiam, tak jak zwykły półsłupek nawijany. Teraz był od tyłu, a więc robimy narzut i wbijam od tyłu, ale nie wbijamy w kolor zielony, tylko w kolor niebieski. Oplatam. Z przodu wygląda to tak, z tyłu wygląda to tak, zobaczcie. I przerabiamy półsłupek reliefowy, wyciągamy pętelkę i przerabiamy również ten półsłupek reliefowy wkuwany od tyłu. Teraz mamy od przodu, a więc tutaj również od przodu musi być półsłupek reliefowy. Tutaj od tyłu i tak dalej, i tak dalej. Naprzemiennie zerkamy, co było w rzędzie poniżej i przerabiamy. I to jest właśnie nasz ściągacz. Tworzy się taka ciekawa faktura.
Tworzą się tutaj takie wyraźnie wyodrębnione prążki. Dodatkowo zmiana koloru bardzo fajnie tutaj taką plecionkę tworzy. Naprawdę bardzo ciekawie to wygląda. Czapka się taka sportowa robi, bardzo fajnie. Ja zrobię kilka rzędów, może z cztery rzędy, pięć maksymalnie, nie więcej. Nie chcę, żeby to był zbyt duży ściągacz. Jeszcze może tylko taka informacja, że ściągacz, ścieg reliefowy naprawdę ściąga robótkę. Także jeśli wyszła Wam tutaj za duża czapka, to Wam ciut ściaśni, także że będzie, będzie ciut mniejsza ta czapka. Łączymy identycznie jak pokazałam przed chwilą, a więc pomiędzy to oczko a półsłupek zmieniamy kolory, chyba że chcecie tylko jednym kolorem, to też może fajny efekt wyjść. I na tym moja rola się skończyła. Jeżeli uda Wam się zrobić takie czapki, bardzo proszę podsyłajcie zdjęcia. Jeśli podobał Wam się ten filmik, to dajcie łapkę w górę. Mam nadzieję, że będzie przydatny, że przyda Wam się zarówno umiejętność ściegu, jak i pęczków. Naprawdę ciekawie to wygląda. Dziękuję za uwagę i życzę powodzenia w szydełkowaniu.